Wyobraź sobie miejsce, gdzie reklama nie przypomina tego, co znasz z ulic Warszawy, Londynu czy Nowego Jorku. Nie ma tu billboardów krzyczących „Sale”. Nie ma nachalnych spotów, które przerywają ci film w internecie. Nie ma ulotek, które lądują w koszu szybciej, niż je przeczytasz. Witaj w Katarze, kraju, gdzie reklama jest sztuką. Gdzie komunikat nie mówi „kup teraz”, ale zostań częścią naszej opowieści. Sprzedać coś w Polsce? Wystarczy dobry spot w TV, kampania na Facebooku, baner w metrze. Sprzedać coś w Katarze? To zupełnie inna liga. Tu klient nie szuka promocji, nie porównuje cen, nie pyta o opinię w internecie. On nie chodzi na zakupy. To zakupy przychodzą do niego. W jego pałacu, w prywatnym showroomie, w formie eleganckiego eventu, na który zaproszenie jest większym zaszczytem niż duży rabat. I właśnie w tym świecie rodzi się pytanie, jak sprzedać coś komuś, kto ma już wszystko? Jak zainteresować ludzi, którzy nie potrzebują produktów, tylko nowych opowieści? Jak mówić do klienta, dla którego kupno to nie akt konsumpcji, ale manifest statusu? Bo Katarczyk premium nie kupuje samochodu. On kupuje historię, którą ten samochód opowie o jego rodzie. Nie kupuje perfum. Kupuje wspomnienie zapachu dziadków przy ognisku na pustyni, przetłumaczone na język luksusowej butelki. Nie kupuje biżuterii. Kupuje symbol, amulet, który przekaże córce i wnuczce jako część dziedzictwa. A teraz wyobraź sobie, że masz za zadanie takiemu klientowi coś sprzedać. Że musisz wymyślić kampanię, która nie tylko nie obrazi tradycji, ale jeszcze ją podkreśli. Kampanię, która nie będzie krzyczeć, ale szeptać. Kampanię, która nie pokaże tanich trików, tylko zachwyci estetyką, symboliką i szacunkiem. W tym odcinku pokażę Ci, jak wygląda marketing w świecie, w którym billboardy są kontrolowane przez Radę Estetyki, influencer musi mieć licencję od państwa, a najskuteczniejszą reklamą bywa zaproszenie na kolację bez logotypów, bez haseł i bez kamer. To opowieść o reklamie, która sprzedaje nie produkt, ale przyszłość. Zaczynamy. Wyobraź sobie klienta, który nigdy nie szuka promocji, nie porównuje cen, nie patrzy na opinie w internecie, a zamiast do galerii handlowej idzie do własnego showroomu w pałacu, gdzie marki same prezentują nowości. To nie film science fiction, to katarski klient premium. Z jednej strony konserwatywny, z drugiej nowoczesny do szpiku kości, zamknięty w rodzinie, otwarty na świat i dla wielu marketerów niewidzialny.
A jednak to właśnie on, ta 10% elita, decydowała i nadal decyduje o kierunku lokalnego rynku reklamowego. Katarczyk, a zwłaszcza Katarczyk należący do rodziny Al-Thani lub kręgów pokrewnych, nie kupuje produktu. On kupuje historię, dostęp, status i święty spokój. Nie przyjdzie do twojego sklepu, nie wejdzie na twoją stronę, ale jeśli dobrze to rozegrasz, to twoja marka przyjdzie do niego. Styl reklamy wewnętrznej? Narracja przez nieobecność. Zamiast billboardu zaproszenie na prywatne wydarzenie. Zamiast spotu TV ekskluzywny filmik wysłany na zamknięte grupy WhatsApp. Zamiast reklamy na Instagramie współpraca z rodzinnym influencerem, który nie ma miliona followersów, ale ma znajomego w pałacu. W Katarze reklama wewnętrzna do lokalnych elit to sztuka dyskrecji. Nie wolno być nachalnym. Nie wolno być wulgarnie bogatym. Trzeba być godnym polecenia. Najlepiej działa tu marketing dyskretny, czyli prestiżowe eventy, partnerstwa z fundacjami i edukacją, prezentacje w muzeach lub centrach kultury, konsultacje z imieniem i nazwiskiem specjalisty z Europy. Lokalna mentalność to duma, korzenie, suwerenność. Katarczycy lubią rzeczy robione po katarsku. W reklamach musi być szacunek dla tradycji, Beduini, sokół, elegancja wizualna, jasne barwy, czerń, złoto, niebieski, delikatna nuta duchowości, czyli unikanie hałasu, chaosu, przemocy, seksualizacji, odniesienie do lokalnych wartości, rodzina, duma, przeszłość i przyszłość w jednym kadrze, największy sukces? Kampanie, które w subtelny sposób łączą luksus z pokorą wobec przeszłości. Przykład? Reklama Rolls-Royce'a, który porusza się po pustyni, nie pokazując auta w całości, ale pokazując cień auta obok wielbłąda. Promocja biżuterii, która pojawia się jako dar od ojca dla córki z okazji ukończenia studiów. Kolekcja ubrań inspirowana haftami beduińskimi, prezentowana przez kobiety w nikabie, ale z oczami mówiącymi wszystko. Jak wygląda komunikat? Jak brzmi reklama? Nie mówisz: kup teraz, tylko 2999 riali. Mówisz: twój wybór, twój czas, twoje dziedzictwo. Nie piszesz: najlepsze perfumy na rynku. Piszesz: z opowieści o twoim dziadku, z nutami pustyni. Zapach dla tych, którzy wiedzą, skąd pochodzą.
To nie są slogany, to są wersety z niewypowiedzianych poematów. Targetowanie to nie wiek i płeć, to krąg lojalności. W Katarze nie targetujesz kobieta 30-40 high income. Targetujesz córka znanego filantropa, żona ambasadora w roczniku Oksfordu, syn jednego z trzech szejków, który pojawia się na galach w Lusail. Skąd znasz te osoby? Z sieci kontaktów, z rekomendacji, z ukrytych kanałów PR, którymi żyje Doha. Tu każdy klient ma swoją historię, numer, rodzinę, pochodzenie, smak. A jeśli nie znasz jego nazwiska, nie jesteś gotowy na reklamę wewnętrzną. Co się sprzedaje po cichu? Luksusowe samochody, biżuteria customowa z inicjałami rodu, ubrania z szyciem od Saudyjczyków, ale materiałem z Włoch, usługi concierge, loty, szkoły, leczenie, kolekcje sztuki, reklamowane w stylu pokazu kaligrafii. To nie e-commerce, to e-dziedzictwo. Podsumowując, reklama do Katarczyków to najbardziej ekskluzywny format reklamy świata. Nie działa przez budżet, nie działa przez algorytm. Działa przez szacunek, opowieść i lojalność pokoleniową. Bo jeśli sprzedajesz w Katarze komuś z rodu Altani, to nie sprzedajesz produktu. Sprzedajesz przyszłość opartą na przeszłości. Influencerzy po katarsku? Kto może, a kto nie. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda znajomo. Instagram, TikTok, Snapchat, hasztagi, challenge, selfie z luksusowym tłem. Ale chwila, to nie Dubaj, to Katar. A tutaj obowiązują inne zasady. Popularność to nie wszystko. A strój, sposób mówienia i kogo znasz liczą się bardziej niż liczba followersów. Witaj w świecie katarskich influencerów, gdzie prestiż jest ważniejszy niż algorytm, a jedno nieprzemyślane słowo może oznaczać życiowy shadow ban. Influencer katarski to niekoniecznie influencer. Prawdziwy influencer w Katarze często nie ma nawet konta publicznego. Może to być córka szejka, która publikuje tylko dla znajomych, projektantka mody promująca lokalną tkaninę w zamkniętym kręgu VIP, lekarz, który robi Q&A o zdrowiu na WhatsAppie dla kręgów rodzin królewskich, religijny kaznodzieja, którego klipy są publikowane przez fanów. To nie jest influencer w zachodnim sensie. To osoba wpływu. Cicha, dyskretna, często anonimowa. A co z gwiazdami social mediów? Są, ale też podlegają regułom. W Katarze każdy, kto chce zarabiać na reklamach w social mediach, musi mieć oficjalną licencję influencera, wydawaną przez Qatar Media Corporation lub Ministerstwo Kultury i Sportu. Bez niej nie możesz legalnie publikować płatnych treści, grożą ci kary finansowe, możesz zostać Uciszony bez sądu. Czytaj, znikniesz z feedu, zostaniesz odcięty od eventów, nikt ci nie wynajmie sali ani nie przyjdzie na live. To kontrolowany rynek, ale też chroniony przed chaosem. Czego nie wolno influencerowi? To bardzo ważne. W Katarze influencer nie może pokazywać alkoholu, promować produktów zakazanych, na przykład niektóre suplementy, biżuteria z pogańską symboliką, tatuaże, mówić o religii w sposób ironiczny lub krytyczny, wypowiadać się politycznie, nawet w sprawach zewnętrznych, Palestyna czy Ukraina, obrażać innych kultur, nawet nieświadomie publikować zdjęć pokazujących zbyt wiele ciała, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Złamiesz te zasady i możesz dostać bana, stracić kontrakty lub zostać publicznie upomniany przez instytucję państwową. Kto się liczy? Prawdziwą potęgą w Katarze są influencerzy instytucjonalni. Muzea, Qatar Foundation, Qatar Airways, Al Jazeera Arabic, wydarzenia takie jak Doha Forum, Katara Cultural Week, Ajyal Youth Film Festival. Tam zapraszani są influencerzy premium, często z zagranicy, ale pod bardzo surową selekcją. Żadnych skandali, zgoda na kontrakt moralny, ograniczona swoboda publikacji, często to nie pieniądze, tylko zaproszenie i dostęp do elity są nagrodą. A TikTok? Snapchat? To nie działa? Działa, ale inaczej. Snapchat to bardzo popularna platforma wśród młodych Katarczyków, ale używana głównie do komunikacji prywatnej. TikTok? Jest. Ale tu nie robisz wirali z tańcem. Tu robisz challenge rodzinne, opowieści o jedzeniu, poezję, mini dokumenty, modę z ukrytym przekazem, czyli pokazanie materiału, nie sylwetki. Popularne są profile typu Moje życie z mamą w Doha, beduiński styl w nowoczesnym świecie, gotowanie według babci. To content z wartościami, nie dla zasięgu. Czy są celebryci? Tak, głównie sportowcy, właściciele stajni wyścigowych, projektanci haute couture, prowadzący programy religijne lub edukacyjne, znane postaci powiązane z rodziną królewską, ale to celebryci VIP, nienachalni, nieagresywni, często wręcz nieobecni w przestrzeni publicznej. Ich wpływ to efekt sieci kontaktów, nie lajków. Jak prowadzi się kampanię z influencerem w Katarze? To nie daj produkt, zrób story i płacę. To negocjacje przez agencję, zgoda urzędowa, umowa z klauzulą obyczajową, scenariusz zatwierdzony przez klienta. Monitoring reakcji społeczności. Brak prowizji od lajków, liczy się jakość kontaktu.
W Katarze influencer nie sprzedaje dużo. On sprzedaje coś bardzo konkretnego, odpowiednim ludziom. Podsumowując, influencer w Katarze to nie produkt masowy. To ambasador wartości, kontrolowany, wyselekcjonowany, osadzony w systemie. Jeśli jesteś marką i chcesz działać z influencerem, zapomnij o wiralu, zapomnij o krzyku. Zbuduj relacje, zadbaj o spójność kulturową, bo w kraju, gdzie cisza znaczy więcej niż hałas, influencer to nie gwiazda, to przewodnik, przez wartości, lojalność i godność. Event jako reklama? Poznaj sztukę sprzedaży przez zaproszenie. W Katarze reklama rzadko woła „kup mnie”. Częściej szepcze „chodź zobacz, nie musisz kupować, ale będziesz chciał”. To kraj, gdzie najskuteczniejszą formą promocji jest wydarzenie. Nie masowe, nie chaotyczne, ale zaplanowane w każdym szczególe. Takie, które zamiast billboardu wręcza zaproszenie, a zamiast kodu rabatowego oferuje szacunek. Dlaczego event w Katarze to więcej niż reklama? Bo to rytuał społeczny, spotkanie tożsamości, prestiżu i nienazwanych transakcji. Eventy w Katarze mają często wiele warstw. Prezentację produktu, na przykład nowa kolekcja biżuterii, wątek kulturowy, na przykład pokaz lokalnego rzemiosła, obecność ważnych nazwisk, na przykład córki szejka lub ambasadora, pretekst do networkingu, który owocuje milczącą zgodą na zakup. Nie licz na podpisanie kontraktu podczas eventu. Liczyć możesz na to, że telefon zadzwoni 2 dni później. Event kobiecy to najpotężniejsza, najmniej widoczna forma reklamy to Katar. Tu kobiety niekoniecznie są widoczne w billboardach, ale to one często decydują o zakupach, zwłaszcza wśród elit. Dlatego eventy kobiece to zamknięte pokazy kolekcji ubrań i perfum, prezentacje sztuki i designu w M7 Doha, Centrum Mody i Stylu, wieczory tematyczne w Katara Cultural Village, degustacje, warsztaty rzemieślnicze, slow fashion, zakazane są kamery. Ale rekomendacje lecą szeptem. I szept ma tutaj wartość większą niż kampania za milion. Event męski to z kolei arena dla biznesu i prestiżu. Dla mężczyzn eventy często mają inny charakter. Wyścigi konne, turnieje sokolnictwa, prezentacje luksusowych aut, gale charytatywne z ambasadorami. To przestrzenie zawierania męskich porozumień, przekazania sygnału akceptacji dla marki i potwierdzenia, że ktoś z twojej rodziny już tego używał. Nie pytasz o rabat, nie pytasz o termin dostawy. Mówisz, mój brat też wybrał to, zarezerwuj.
Kluczowe składniki eventu reklamy w Katarze? Nie masowo. 50 do 200 osób, ale starannie dobranych. Nie w galerii, ale w muzeum, bibliotece, willi, ambasadzie. Nie z ulotkami, ale z kuratorami, poetami i kucharzami. Nieprzypadkowo. Wszystko musi mieć symboliczne znaczenie. Zaproszenie, kolor obrusa, tło muzyczne, goście honorowi case study. Event premium z modą i dziedzictwem marka Is z Włoch chce wejść do Kataru. Nie robi billboardu. Robi wieczór powrót do korzeni. Miejsce: Muzeum Sztuki Islamskiej. Obecność: 12 influencerów z Kataru, 4 osoby z rodziny Altani. Prezentacja: tkaniny szyte przez włoskich rzemieślników inspirowane haftami beduińskimi. Przekąski, według przepisu prapradziadka jednego z gości. Zakończenie. Rozdanie misternie kaligrafowanych cytatów o pięknie jako darze od Boga. Nie padło ani jedno hasło promocyjne. Ale wszystkie zamówienia złożono do końca tygodnia. Eventy to narzędzie segmentacji? W Katarze nie ma newslettera dla wszystkich. Są eventy. Dla kobiet konserwatywnych, dla kobiet artystycznych, dla mężczyzn z sektora inwestycji, dla młodzieży z programów Qatar Foundation, dla ekspatów z określonego kręgu zawodowego. To laserowa precyzja targetowania, lepsza niż jakikolwiek algorytm Facebooka. Wydarzenia jako pamiątki? Po evencie zostaje prezent, ale nie plastikowy długopis. Zostaje perfum personalizowany na podstawie imienia, naszyjnik z cytatem z Koranu wygrawerowanym na srebrze, zdjęcie z kaligrafem, voucher na konsultację z projektantem wnętrz. To emocja zamknięta w przedmiocie. To nie reklama, to przeżycie. Podsumowując, w Katarze największą wartość ma zaproszenie. To akt uznania, to gest zaufania, to znak, że jesteś jednym z nas. Event to nie tylko promocja produktu, to teatr, dyplomacja, społeczne przyzwolenie, bo tu nie sprzedaje się przez hałas, tu sprzedaje się przez obecność, a najważniejsza forma reklamy to bycie zapamiętanym jako godny. Jak wygląda reklama na ulicy? W wielu krajach billboardy to śmieci wizualne, chaotyczne, agresywne, tanie. W Katarze to pomniki marketingu. Stoją nie po to, żeby rzucać się w oczy, ale by stać się częścią pejzażu prestiżu. Ulica w Doha to nie tylko droga do pracy, to aleja narracji, o luksusie, o elegancji, o przyszłości, o tym, kim jesteś, jeśli w ogóle wolno ci patrzeć. Co wolno, a czego nie.
Na ulicach Doha nie ma jaskrawych kolorów, migających świateł haseł typu niskie ceny, kobiecych nóg w pończochach, ani grafik w stylu pop-art. Są za to złote litery ciemne, minimalistyczne tła geometryczne, art deco, inspirowane ornamenty arabeski duma zamiast promocji. Każdy billboard musi zostać zatwierdzony przez Urząd Miejski, Komitet Estetyki oraz Radę do Spraw Harmonii Przestrzeni. Tak, naprawdę istnieje coś takiego. I odrzuca nawet największych graczy, jeśli projekt nie nadaje się do wspólnoty wizualnej Kataru. Murale jako reklama? W Katarze nie ma graffiti. To nie miejsce dla buntowniczej estetyki ulicy. Ale są murale i to takie, które powstają pod patronatem muzeów, tworzą je artyści z regionu Zatoki, mają wymiar edukacyjny lub poetycki. Przykład: murale w Msheireb Downtown z cytatami poetów arabskich o godności, z kaligrafią stylizowaną na nomadyczną tkaninę. Reklamy mogą tam się pojawić, ale jako część artystyczna, nie przekaz sprzedażowy. Nazwa marki? Tylko jeśli została zanurzona w narracji. Typowy slogan? Absolutnie nie. W Katarze wszystko, co budujesz, jest reklamą. Twoje biuro, twoja restauracja, twój showroom, a nawet kształt okien, kolor ścian, styl podjazdu. Dlatego marki luksusowe nie stawiają tu sklepów. One budują obiekty do przeżycia. Chanel otwiera butik przypominający pawilon z czasów Abasydów. Bentley prezentuje auta w pawilonie z czarnego kamienia i marmuru, gdzie ambient przypomina chłód porannej modlitwy. Rolex ma showroom w Al Hazm Mall, gdzie kolumny przypominają minarety, a sala wystawowa ma fontannę z perłą. To nie architektura użytkowa. To branding w kamieniu i światłocieniu. Światło, cień, pustka to milczące elementy kampanii Doha. Nocą nie świeci jak Tokio, ale ma swój język. Białe światło oznacza otwartość, złote światło, luksus ciemność z subtelnym blaskiem, elitarność. Wiele kampanii nie pojawia się na billboardzie. Pojawia się jako podświetlenie detalu elewacji, animacja rzucana na fasadę budynku, iluminacja muzeum przy okazji festiwalu. To światło opowiada historię, nie obraz. I dlatego przechodzień nie czuje, że go coś atakuje. On czuje, że coś go zaprasza. Gdzie nie wolno? W pobliżu meczetów, żadnej reklamy przy szkołach, tylko edukacyjne treści przy głównych rezydencjach państwowych, estetyczna czystość na historycznych murach, nawet logo fundatora musi zniknąć.
Katar dba, by ulica nie stała się rynkiem. Ona ma być deptakiem godności. Fotografia uliczna to także nośnik wiralowy. Coraz więcej kampanii opiera się na zdjęciach przechodniów. Jak? Marka instaluje instalację artystyczną. Przechodnie robią zdjęcia, oznaczają miejsce. Hashtag zbiera setki publikacji, ale nie ma logo, nie ma produktu, jest emocja. Byłam w miejscu z tajemniczym światłem. Widziałem cytat o nadziei w kaligrafii. To pewnie coś związanego z Qatar Foundation. Efekt? Wszyscy o tym mówią. Nikt się nie czuje zmanipulowany. Doha to dziś jedno z najlepiej zaprojektowanych miast Zatoki. Dlaczego? Bo każda dzielnica ma dedykowaną narrację, przemyślany styl graficzny, historię, którą opowiada przez wygląd. Msheireb, nowoczesność plus tradycja Lusail, przyszłość plus minimalizm Education City, wiedza, światło plus cisza Katara, dziedzictwo, kultura plus różnorodność. I jeśli marka wpisuje się w tę opowieść, zyskuje automatycznie w oczach mieszkańców. Podsumowując, w Katarze ulica to nie miejsce walki o uwagę. To płótno narracji. Reklama jest obecna, ale niewidoczna na pierwszy rzut oka. Bo tu milczenie przekazuje więcej niż dźwięk, światło mówi więcej niż obrazek, a cień ma większą siłę niż slogan. To nie billboard. To manifest estetyki, godności i wartości, które nie muszą być wypowiedziane. Reklama dla ekspatów? Poznaj techniki, jak promować, nie urażając. Ponad 80% ludzi mieszkających w Katarze to ekspaci, czyli osoby z Indii, Nepalu, Filipin, Egiptu, Syrii, Pakistanu, Sudanu, Kenii, Libanu, Wielkiej Brytanii, Polski czy Kanady. Ale mimo że są większością, nie wszystko wolno im pokazać, nie wszystko można im powiedzieć i nie każde słowo będzie właściwe. Dlaczego? Bo ekspaci w Katarze to różne klasy społeczne, różne wrażliwości religijne, różne poziomy wykształcenia i żyją w cieniu systemu prawnego, który ich nie chroni tak jak obywateli. Reklama do ekspatów to więc balans na linie. Jeśli pójdziesz za ostro, urażasz wrażliwości. Jeśli za słabo, stajesz się niewidoczny. Kim jest ekspat w Katarze? Nie ma jednego profilu. Są trzy warstwy. Ekspaci pracujący fizycznie, języki, hindi, urdu, bengalski, tagalog, kanały, plakaty, SMS-y, aplikacje kurierskie, telewizja kablowa, radio FM, komunikaty, proste, bezpośrednie, często związane z transferem pieniędzy, tanimi produktami, rozrywką budżetową, klasa średnia, specjaliści i technicy, język, angielski, kanały, Facebook, Instagram, aplikacje do zamówień, centra handlowe, komunikaty, Oszczędność czasu, promocje, rozwiązania praktyczne dla rodzin, prywatna opieka zdrowotna, edukacja dzieci, ekspaci wysokiego szczebla, dyrektorzy, konsultanci, freelancerzy, edukatorzy, język, angielski, często z elementami języka kultury wysokiej, kanały, LinkedIn, specjalistyczne wydarzenia, social cluby, wine pairings na zamkniętych eventach, dyplomacja. O czym nie wolno mówić? Bez względu na klasę społeczną, reklama nie może sugerować krytyki Kataru lub jego systemu, używać języka zachodniego aktywizmu. Na przykład walcz o swoje prawa, wchodzić w sfery tabu, seksualność, religia porównawcza, związki międzykulturowe, prezentować treści zbyt otwartych, nawet jeśli w Polsce byłyby uznane za neutralne. Przykład: reklama filipińskiego food trucka z parą zakochanych? Zdjęta. Spot z kobietą w stroju bollywoodzkim pokazującą brzuch? Zdjęty. Kampania z tęczowym tłem i hasłem Everyone is welcome? Zbanowana. To nie tylko kwestia prawa. To kwestia nastroju społecznego i granic kulturowych. Co działa? Język pozytywny, niekonfliktowy, motywy rodziny, pracy, spokoju. Subtelne nawiązania do wspólnoty ekspatów, hasła typu zadbaj o siebie, zasługujesz na komfort, pracujesz ciężko, zrelaksuj się jak należy, dla twojej rodziny, dla twojej przyszłości. Dobrze działają kampanie typu tanie usługi wysyłki pieniędzy z mocnym wizerunkiem emocjonalnym, na przykład twoja mama czeka na przelew, pakiety prepaid z internetem i rozmowami międzynarodowymi, promocje na jedzenie z kuchni narodowej, filipińska, indyjska, libańska, kursy językowe, opieka zdrowotna, konsultacje edukacyjne dla dzieci. Gdzie reklamować do ekspatów? Hipermarkety i ich otoczenie, Lulu, Carrefour, Safari, centra usług migracyjnych i Visa Centers. Aplikacje kurierskie i dostawcze, Talabat, Snoonu. Kioski mobilne, przystanki autobusowe w industrialnych dzielnicach, Umm Salal Industrial Area. Wejścia do meczetów, ale z reklamą neutralną, zdrowie, edukacja, transport. Social media to nie tylko meta wśród ekspatów, ogromną rolę grają Facebook groups typu Indians in Doha, Filipinos in Qatar, Pakistani Moms in Lusail, WhatsApp i Telegram, lokalne sieci poleceń i ogłoszeń, YouTube i TikTok po hindi i tagalogu, content typu DIY, poradniki emigracyjne, lifehacki. Często reklama nie musi być płatna, wystarczy influencer mikroskali, darmowy lunch za recenzję, promocja przez społecznościowy efekt domino, granica bezpieczeństwa, jak nie przesadzić.
Reklama do ekspatów musi być realistyczna, ale nie upokarzająca. Nie możesz sugerować, że są biedni. Nie możesz pokazywać ich jako służby. Nie możesz mówić, to tanie, bo to dla was. Zamiast tego produkt codzienny, który rozumie twoje potrzeby. Dla tych, którzy pracują z sercem. Dostępność bez kompromisu. Tego typu przekaz działa wszędzie i nie uraża nikogo. Dlaczego warto? Bo to oni są siłą rynku ekspaci. Robią blisko 90% codziennych zakupów, wynajmują 80% mieszkań, generują ruch w gastronomii, usługach, szkolnictwie, ochronie zdrowia, korzystają z lokalnego transportu i aplikacji, rozprzestrzeniają trendy wśród samych Katarczyków, na przykład popularne restauracje azjatyckie. To oni są targetem niskoprofilowym, ale o wysokiej sile przetwarzania komunikatu. Podsumowując, reklama dla ekspatów w Katarze to reklama wysokiej inteligencji społecznej. Nie możesz być zbyt amerykański. Nie możesz być zbyt ideologiczny. Musisz być ciepły, godny, użyteczny i neutralny emocjonalnie, ale wspierający godność pracy. Bo w Katarze każdy coś reklamuje, ale nie każdy rozumie, dla kogo mówi. W Katarze wygrywa ten, kto rozumie, że cisza jest głośniejsza od reklamy, a zaproszenie ma większą moc niż kampania 360 granty. Sprzedaż to tu rytuał. Opowieść, obecność, lojalność, a produkt jest tylko pretekstem. Jeśli potrafisz mówić językiem godności, nie promocji, trafisz do kręgu, w którym decyzje nie mają cen, mają nazwiska.